Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj przedstawienie T110E4, czyli amerykańskiego TDK 10 poziomu, który, tak jest, taka krąży legenda i opinia wśród graczy Blitza, że czołg 9 tier prowadzący właśnie do tego czołgu, czyli T30, jest lepszy od 10 tieru. Krąży taka opinia, ale po zmianach w aktualizacji bodajże 9.1, tam gdzie 10 tiery przeszły rebalans, bardzo znaczący, a czwórka wydaje mi się, że stała się troszkę bardziej grywalna jak była. Aczkolwiek wydaje mi się też, że powinno dostać jeszcze troszkę więcej, ponieważ ten czołg no, troszkę odstaje od E3. Nie ma co tutaj ukrywać. E3 jest i twardsza i w ogóle <laughs> też specjalne sprężarki w ogóle. O tym jeszcze będzie odcinek, także zapowiadam go. Porównanie trójki ze czwórką, ponieważ no, są to amerykańskie TDki, warto byłoby je porównać, więc ale to wkrótce. A dzisiaj skupimy się na tej E4, no bo tak, E4. Tutaj da się wbić, tutaj da się wbić. Raczej nawet czołgi ciężkie, nawet czołgi średnie z lepszą penetracją na goldzie mogą się tu wbić. Garnek puszcza. Dolna płyta cała puszcza. Jedynie górna płyta czasami, no i jarzmo potrafi odbić. No to jarzmo jest dosyć duże. Tak, tutaj może tego nie widać przez ten kamo, ale no jak widać jest całkiem spore. Więc tak. Dobra, no oczywiście nie mamy w pełni obrotowej wieży. To jest raczej normalne grając z czołgami tymi TDK-ami amerykańskimi. Nie ma tutaj w pełni obrotowej wieży. To jest no ileś tam stopni, powiedzmy tak. Jeśli chodzi o wyposażenie, to w miarę wszystko jest standardowo. Jedną rzecz, którą powiecie, ale po co ty tak w ogóle robisz, to na przykład jest siatka <laughs> maskująca. No bo umówmy się, czwórka to nie jest to tego do kampienia, ale naprawdę <laughs> fajnie się grało tym czołgiem z siatką maskującą i naprawdę dało się to fajnie wykorzystać, gdzieś tam stojąc, niekoniecznie kampiąc, ale na przykład w drugiej linii właśnie z siatą dało się fajnie pograć, no bo te kamo wcale nie jest aż tak tragiczne, jak może wam się wydawać. Taką też kolejną rzeczą, bo na TDK-ach zazwyczaj się bierze jednak coś, co zwiększa nam obrót, a ja tutaj wziąłem akcelerator, no bo zwiększa o 2 km na godzinę średnią prędkość, a to już jest całkiem sporo. Dobra, przejdźmy teraz do danych technicznych. I takim głównym buffem, jaki dostała E4, nie będziemy już teraz mówić w porównaniu do E3, <laughs> to będzie w oddzielnym filmiku.
No to dostał buffa olbrzymiego do celności. No i do DPM-u chyba też coś tam poszło, bo tutaj mamy DPM-u tego prawie 3100. To daje nam przeładowanie 1246. To jest naprawdę fajny wynik. Z olbrzymią penetracją na goldzie i są to PCR-y 385 na podstawie 295. To jest <laughs> naprawdę fantastyczne wyniki. No można tym fajnie przebijać, naprawdę. No i ta celność, zobaczcie na tą celność 0,308, 0,308, a jeżeli zdecydujemy się na działo wyborowe, to mamy tej celności 0,277. I może ja to tak zostawię na jedną bitwę, drugą bitwę zagramy już z tym drugim modułem wyposażenia. To zagramy jeszcze tak, więc no. Opuszczanie działa, tylko 6 stopni. Tylko ponieważ jest to czołg amerykański, a czołgi amerykańskie zazwyczaj mają tego opuszczenia więcej, do tego nas przyzwyczaiły. No a tutaj tylko 6. Czy jest to jakiś tam większy problem? No raczej nie, <laughs> ale i tak warto o tym wspomnieć. Jeśli chodzi o mobilność, to tutaj prędkości maksymalnej do przodu 35. Bardzo dużą wadą ogólnie czołgów amerykańskich jest ich prędkość cofania, bo to jest tylko 10 km na godzinę i no to jest bardzo duży mankament. Cofamy się jak żółw, nawet czasami wolniej. No i prędkość obrotu wieży 17 stopni, bardzo wolno, ale kadłubem da się to nadgonić, tak jak pokazywałem w filmiku o Lewandowskim, jeśli już był, a jeśli nie był, to pokażę. Albo jeszcze raz powiem, jaką taktykę się stosuje w takich momentach. No i średniej prędkości 29 właśnie, przez to, że mamy ten akcelerator. Więc tak, to w zasadzie byłoby tyle. Jeśli chodzi o to przedstawienie garażowe, przejdźmy teraz do bitwy. O Boże, moi drodzy, jak szybko się bitwa załadowała. I wiecie co? Ja pewnie pomyślicie, Boże, on jedzie kampić, co on robi? Gdzie monkit, co ty robisz? Co ty odwalasz? Znaczy, tak ja mogę teraz, no co wy odwalacie? Nie wiem. Fajnie się tak blokuje ten wjazd, no już dawno bym tam wjechał. Jak się zdarzy taka jedna niezdara, takim na przykład Minotauro. No i tak, powiecie sobie, Boże, co ty chcesz? O nie, ale chłopie, nie żartuj sobie nawet. Co ty odwalasz? Gdzie ty jedziesz tu kampić? No ja wcale nie jadę kampić. Jadę w zasadzie w tą pozycję, w której jest teraz grill. I ta pozycja jest bardzo fajna. Wykorzystuję już ją, ojejku, bardzo dawno. Chociaż tutaj nawet i kampienie by zdało egzamin całkiem dobrze. Ja pewnie dostanę. A może i spota nie dostanę. Dziękuję. Dziękuję naprawdę. No i ta penetracja, zobaczcie, pod jakim kątem ja byłem w stanie tak naprawdę przebić tą esetę w wieżę. No to jest coś pięknego. Okej, celujemy. 643. Dostaniemy spota, tak. No tutaj już raczej byłem na bardzo krótkim dystansie, dodatkowo bez żadnych krzaczków, bez niczego. O, oni sobie tak zapewne. O Boże.
No ja czasami mam jakieś takie lagi, chyba mózgu. No i po co ty tym grillem robisz? Ja rozumiem, że ty tamtego chłopa też tak popychałeś, ale mnie niekoniecznie musisz. Oj, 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 ale lagi. Patrzcie to w ogóle. A, prosto w jarzmo, no tak. Zaraz powinno wrócić. Aha, no spoko. Fajnie, no to stój tak, stój tak, nie ma problemu. Mi to naprawdę za bardzo nie przeszkadza. Ale prosto w jarzmo lecą te pociski. <laughs> Ale moi przeciwnicy w niego strzelają, tego grilla. No chłop się musi, no nie, no bardzo musi się denerwować w tym momencie. Dobra, teraz siadło. O tak, no przecież ty musisz mnie zablokować. No tak, to coś ci da, naprawdę. Ale to tak ci wiele da, naprawdę, naprawdę. No, udało się. Takim miejscem, gdzie ta czwórka jest stosunkowo łatwo przebić jest... <laughs> Ale to znowu tu próbowała strzelić. I wydaje mi się, że ona znowu mogła. No tak, ojejku, ale jesteś naprawdę cudowny. No widzicie, tak się mniej więcej gra. A czy to jest Pluton z tym Minotaurem? Nie, no to nie wiem. Bardzo podobny poziom reprezentują sobie swoją grą. Dostajemy po garnuszku, to o czym w zasadzie mówiłem. Ten nie trafił. Może my go trafimy? Też niekoniecznie. Dobra, a czy tutaj przejedziemy? Czy ten czołg nie jest zbyt szeroki? Okej. <laughs> Okay. No takie wychylanie się. Wiedząc... O Boże, Ritter tu stoi. A, on się w ogóle na nas nie patrzy. Okej, okej. 2, 1. 972. Udało się jeszcze wlepić tego potężnego <laughs> od górnej płyty. O, ten no Ritter ma naprawdę fajne przeładowanie na tym. Okej. Udało się tego dobić. A jak ten grill? Ojejku, zjechałeś, mój drogi, jak miło. Minotauro pewnie już go dobije. No, chłop w grillu zasługuje tylko i wyłącznie na reporta takie zachowanie. I to na takiego naprawdę naprawdę z manem. <laughs> A Minotauro strzeliło swoim ostatnim pociskiem, a tam nie ma kto dobić tego czołgu. Ja się wcale nie dziwię teraz, jak on zginie. A, nie przebił go. No zdąży przeładować, zdąży. To już kończy. <laughs> Ale głupie. No, prawie jak ten podjazd pod tą górkę, dobra. Jakimś cudem udało nam się wygrać mimo sabotażysty w tym grillu.
Udało się wygrać tą bitwę. Nawet 3800 udało się zrobić. Pierwsza klasa, bo tym czołgiem za bardzo nie grają ludzie. Aha, okej. Tak, niesportowe zachowanie. Dziękuję bardzo, dziękuję. I tak to nic nie da, ale zawsze warto zgłaszać takie zachowania. Więc tak, przejdźmy teraz do drugiej bitwy. Dobra, moi drodzy. Bitwa moja trzecia, wasza druga. <laughs> Nie będę wam pokazywał tej, która była przed chwilą. Było troszkę wstyd. Ile mógł zrobić damage'a monkit? Ile mógł zrobić? No zero. <laughs> No zero. Wyjechałem sobie, dostałem w kółko, przednie kółko. W takiej pozycji na winnicach. Tak, przednie kółko. Najpierw po garnku, później przednie kółko, co mnie strakowało oczywiście. No i dostałem poprawkę od Godzilli za chwilkę. <laughs> No i jeszcze chyba to od Kronwagna. Więc bitwa zakończyła się w całe bodajże 20 sekund. <laughs> Właściwie to tylko mój dojazd na pozycję. I to właściwie tyle. Więc no, jak sami widzicie, nie było czego pokazywać. Dobra, ten T57 Heavy <laughs> pojechał tam zbyt agresywnie. Dużo, dużo zbyt agresywnie. Dobra. Chciałbym w niego strzelić tak szczerze, bo to jednak haek by siadł raczej. No ale tam bym musiał gdzieś sobie wyjeżdżać i tak dalej. Ja tutaj mam jednak tylko Tisa czwartego, którego mogę sobie tak naprawdę bezkarnie strzelać. Ten IS-8, dopóki będę miał schowaną dolną płytę, no chyba że będzie widział garnek, to też jest. A, no ja się będę od niego odbijał, to jest też oczywista oczywistość w Blitzie. No. Co może mieć lepszy pancerz? E3, E4, E3, E4, Boże. E4 czy IS-8? No, oczywiście, że IS-8. O, 7.5 przyjmie. Fantastico, fantastico. Le provocato, quidemon, tak dalej. Jasna sprawa. No ale, no i po co się z nim sklejasz, no? Naprawdę, takie sklejanie się, tak tego nie rozumiem czasami. Naprawdę niektórzy ludzie uważają, że takie sklejanie się to jest gra drużynowa i pomaganie drużynie, a w życiu zasłaniamy ten czołg i <laughs> naprawdę sojusznicy mają bardzo ograniczone szanse, żeby w niego strzelać. To jest naprawdę duży problem. Ale ekspresowa bitwa w ogóle, co tu się zadziało?
Może jeszcze uda się tego Batchata złapać, chociaż no nie wiem, z tą mobilnością może być ciężko. Równie dobrze mógł sobie tam gdzieś zawrócić, ale nie, bo Obek by go wyspotował. A więc pewnie sobie jedzie gdzieś tutaj. Albo stoi. To też jest opcja. Ja bym na jego miejscu gdzieś sobie zawracał tam gdzieś w tamtym kierunku. Ale czy on tak zrobi? Ewentualnie stoi sobie gdzieś tutaj w rogu. To są dwie opcje. Jak ty jedziesz tam, no to ja jadę w to miejsce. No ale tutaj nie przyjechał, już to widać. Także pojechał sobie na naszego kapa. A, no chłopie, ale dlaczego ty się wracasz? Boże. Boże drogi. No przecież to jest pewne, że on tam stoi gdzieś. Tylko czy ja zdążę? <laughs> Czy nie? No i on już pewnie tam daleko jest. Bez spota, no chyba, że się tu skitrał gdzieś po prostu. To też jest jakaś opcja gdzieś tutaj za tymi kamieniami. No ale po co ta baza? Po co ta baza? Mówiłem, że bitwa taka szybciutka. A jednak nie. No bo wykiwał. Wykiwał wszystkich. Grając Batchatem, no bo Obek 900. Nie wiem, jakim cudem on go nie wyspotował, bo stał przy drzwiach. Bardzo dziwne. Naprawdę bardzo dziwne. Ale to nic. Naprawdę. 3000, naprawdę solidna bitwa. A więcej o porównaniu tam E4 do trójki i mojej opinii o tych czołgach <laughs> dowiecie się takiej bardzo szczegółowej właśnie w filmie porównującym. Tutaj macie takie mini przedstawienie tej samej E4. Ale trójkę już macie na kanale, więc to też już możecie sobie obejrzeć. Tak. Dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, no i udostępnieniu tego gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. Macie też w opisie link do Discorda, do którego was serdecznie zapraszam. Życzę miłego dnia, bądź też wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. I tak, w sumie to tyle. Na razie, cześć.